Witamy wszystkich serdecznie na dzisiejszym wieczorku. Cieszymy się razem z Aliną, przedstawicielką Domu Kultury Batory, współorganizatorem i grupą artystyczną Sztuka bez Barier czternaście. Witamy wszystkich zaprzyjaźnionych artystów z pracowni wokalnej Intonacja i grupy wokalnej. Uważamy, że dzisiejszy wieczorek rozpoczynamy.
Ja również bardzo gorąco chciałam Państwa przywitać w imieniu dyrekcji Miejskiego Domu Kultury Batory. Jest nam niezmiernie miło, że właśnie ta grupa może stacjonować w naszym Domu Kultury, pokazywać swoje horyzonty, pokazywać nam piękno poezji i muzyki w momencie, kiedy możemy razem te dwie rzeczy połączyć. Cieszymy się niezmiernie, że jesteście Państwo z nami. Chcielibyśmy, żeby te wieczorki muzyczno-poetyckie stanowiły ważny element w kalendarium, programie imprez i wydarzeń artystycznych miasta Chorzów. Także liczymy też na to, że Państwo będziecie żywą reklamą tego i zaprosicie również swoich najbliższych, zaprzyjaźnionych, może rodziny, do tego, żeby właśnie te wieczorki spędzić razem z nami. A dzisiaj już rozpoczynamy.
Dziękuję bardzo za rozpoczęcie. Szanowni Państwo, dwa dni temu był Międzynarodowy Dzień Kobiet. Wszystkie kobiety były obdarzone miłymi słowami, kwiatami i wszystkim, co najlepsze. Ale kobiety jesteśmy przez cały rok kobietami. Dzisiaj jest Dzień Mężczyzny, Międzynarodowy Dzień Mężczyzny. A w związku z tym, szanowni panowie, cieszymy się, że jesteście i wszystkiego dobrego wam życzymy.
Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańczy na rozdrożach. Na fioletowo-szarych łąkach niebo rozpina płynność arkad. Pejzaż w powieki miękko wsiąka, zakrzepła sól na nagich wargach. A wieczorami w prądach zatok noc liże morze słodką grzywą. Jak miękkie gruszki brzmi lato, wiatrem sparzone jak pokrzywą. Przed fontannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą ziemią, znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańczy na rozdrożach. Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańczy na rozdrożach. Przed fontannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą ziemią, znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza.
Płomień miłości krąży po wszechświecie, niewidocznie dotyka w głębokim śnie zanurzonych. Z hibernacji uczuć wybudza płomień miłości do człowieka odwieczny. Za sprawą ludzi niekiedy dla nich samych niedostępny. Płomień miłości ogrzewa, ciągle gdzieś tli. W gotowości jak piorun. Nie wiesz, kiedy rozbłyśnie, trzaśnie, może nawet powali. Zjawiskiem miłości tętniące życie przed samym sobą też czasami ocali. Płomień miłości podsycaj, by był widoczny, radował i innych do siebie swą mocą wabił. Dziękuję.
Żonie Zosi. Zacząłem ciebie czytać, gdy zza firmamentu koronek ujrzałem smukłość twoich wierszy. Zapragnąłem wtedy dosięgnąć tej boskości, dokonać analizy, rozebrać i przybliżyć zdania, wyrazy, oddechy. Postanowiłem także zdjąć z ciebie zaklęcie pierworodnego pokalania, byś nadal pozostała dla poety grzechem.
W buty moje wejdź, moją skórę włóż, przejdź tych kilka dróg, którymi doszłam tu, a gdy ci przyjdzie płakać, chwila, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. Bystre światło zgaś, łaskawe lustra zbij. Powiedz, czym jest mrok, gdy się przeglądasz w nim. I gdy ci przyjdzie płakać, chwila, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. I gdy ci przyjdzie płakać, chwila, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. Jeśli kolor źrenic w życiach naszych nikt nie zmieni, to jak kolor Z góry może wznosić wielkie mury, jeśli punkt siedzenia całą perspektywę zmienia, to jak ja i ty możemy śnić te same sny. Więc gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. Więc gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. Więc gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. Dziękuję bardzo.
Światła nocą nie gaś. Za dnia nie zdmuchuj świecy. Nad ranem nie zasłaniaj rozbłysku gwiazd. Niech migocą w rytmie serc bijących dla siebie. Czas jak woda wrze w pamięci, zmienia bieg, nęci, kręci dla spragnionych. Łyka. Przeszłość, przyszłość, gdzieś w oddali tacy wielcy, a bez światła, wody mali, marni. Odsłaniamy okna, zapalamy miłość w sobie. Podarunkiem losu. Nie gaś światła, nie gaś czasu. Nie toń w myślach, płyń przez życie z mocą wodospadu. Dziękuję.
Radość obok mnie. Zosi. Spokojem, ciszą i delikatnym szumem fal znaczone na piasku poetyckie ścieżki. Tam, gdzie woda wypłukuje ziarenka, które niczym codzienne radości składają się na duchowe bogactwo bycia razem, w zagubieniu szukałem szczęścia. Błądziłem, zostawiając na plaży ślady stóp niszczone przez natarczywe fale i znalazłem moją bursztynkę, moją juratę. Jest dziś ona tuż obok, dba o domowe ognisko bursztynowych płomieni.
I znów jakiś żółty blask nocą mi się przyśnił. Krzycę we śnie, jeszcze czas. Rano coś wymyślisz, ale rankiem znów ten sam smutek do mnie wraca. Palę na czczo dwieście gram, piję lecząc, lecząc kaca. Ech, raz, jeszcze raz, ech, raz, mnogo, mnogo raz, ech, raz, jeszcze raz, piję lecząc kaca. W szynku biały obrus stół i zielone sukno. Błazen by tam rozkosz czuł, a mnie źle i smutno. W cerkwi półmrok, światła brak, bicie dzwonu zwierzy, w cerkwi wszystko też nie tak, nie tak jak należy. Raz i jeszcze raz. Ech, i mnogo, mnogo raz, ech, raz i jeszcze raz. Nie tak, jak należy. Pnę się własny, gubiąc cień, ścieżką kamienistą, a tam tylko olchy pień. Razem z lichą wiśnią, żeby chociaż piął się bluszcz tym ponurym zboczem, żebym nie powtarzał już wszystko źle się toczy. Ech, raz i jeszcze raz. Mnogo, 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 mnogo raz, jeszcze raz, mnogo raz. Wszystko źle się toczy. Na spotkanie z Bogiem gnam. Znaleźć go nie mogę. Ciemny las przed sobą mam i w nieznaną drogę. W lesie licho ma swój dom. Baba Jaga pokój, a u kresu drogi są szafot, kat i topór. Raz, jeszcze raz, jeszcze mnogo, mnogo raz, raz, mnogo, mnogo raz. Szafot, kat i topór. Jaki jeździec szuka dnia, lecz i tak nie znajdzie. Nie ma sensu droga ta, a jej kres tym bardziej. Raz, jeszcze raz, jeszcze mnogo, mnogo raz, raz, jeszcze raz. I tak go nie znajdzie. Raz, mnogo, mnogo raz, mnogo, mnogo, mnogo raz, ej, raz, da, ej, raz, dam, da. Daj, da, daj, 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 am, daj, daj, da, dam, da, daj, daj, da, daj, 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 am, dam, daj, dam, dam, daj, daj, da, daj, da, daj, daj, ej, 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 daj, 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 am, dam, daj, daj, da, daj, Na, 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 na.